Zapraszam Cię do obejrzenia dwuipółminutkowego filmiku, jak szybciutko poprawić wygląd i samopoczucie, bo to jedno i drugie idzie w parze. Jestem po nieprzespanej nocy, jestem po weselu, po zabawie do białego rana, no i wiadomo, jak to jest po weselu. Nie za bardzo świeżo i trochę zmęczona, przede wszystkim to niewyspanie w moim wieku to już widać, widać pod oczami yy, i zmęczenie cery. Krem C C idealny yy, do wygładzenia, do wyrównania kolorytu. Jest to w połowie yy, krem nawilżający, a w połowie barwiący. Delikatnie, filterek miejski piętnastka i leciutkie glow. Od razu wyrównuje, intensywnie wygładza i nadaje świeżość cerze zmęczonej. Troszkę utrwalam to pudrem sypkim, pędzlem do pudru sypkiego, dosłownie makijaż przy, yy, przy użyciu czterech, pięciu produktów. Specjalnie nie robię żadnych cięć, żeby było widać, że to prawda, że można szybciutko. Oczywiście opruszyłam się cała, zawsze zapominam ubrać pelerynki, ale buzia wygładzona. O, proszę bardzo, fu, fu, fu. No nic, pięknie się wytrze, strzepie i nie będzie śladu. Nie róbcie sobie tego, dziewczyny, że makijaż na tym, co się wychodzi, bo może być niespodzianka. Chlapnięcie właśnie podkładem czy czymś tam, obsypanie. Błyszczyk delikatny, jak to błyszczyk, tak właściwie nawilżenie ust. Nigdy mi to nie wychodzi precyzyjnie, ale to nic, mam go zawsze w kieszeni, poprawiam kilkakrotnie, kolor nadany, twarz taka no żywsza, od razu czuję się lepiej. I musnę sobie odrobinę rzęsy tuszem naszym takim wydłużającym, pogrubiającym, bardzo ładnie rozczesującym rzęsy. Budować można właśnie długość i grubość warstwami. Ja chcę tylko delikatnie, bez jakichś większych makijaży, tak żeby poczuć się lepiej. Dla mnie najważniejsze w makijażu jest właśnie wyrównanie kolorytu cery, bo to y, sprawia mi no, taki dyskomfort. I wszystko. Włosy. I można iść. Wszystkie kosmetyki, które pokazuję, to marka Mary Kay. Można u mnie zamówić każdy pojedynczy produkt. Chętnie dobiorę podkład, pielęgnację. Zapraszam do kontaktu, jeśli masz ochotę spróbować. Mogę też wysłać próbeczki. Chyba jeszcze mi się przyda trochę rozświetlacza złotego, bo bez tego ani rusz. Odkąd go mam, żaden mój makijaż nie obędzie się bez tego pięknego złota w kwadraciku. Może być. Od razu lepiej.